W sercu Pojezierza Gnieźnieńskiego, tam gdzie cisza spotyka się z szumem drzew, a natura maluje pejzaże niczym najpiękniejsze obrazy, znajduje się miejsce, gdzie sny stają się rzeczywistością. Liliowy Staw. Tu, w otoczeniu kwitnących lilii i pachnących ziół, miłość rozkwita jak nigdy dotąd. W tym magicznym ogrodzie, przy dźwiękach śpiewu ptaków, małżonkowie ślubują sobie wieczną miłość. Czy to w blasku sakralnych obrzędów, czy też w płomieniach świeckiej ceremonii, Liliowy Staw tworzy oprawę, którą wspomina się przez całe życie. Styl i elegancja spotykają się tutaj na każdym kroku. Nasze sale bankietowe tworzone z myślą o uroczystościach zarówno kameralnych, jak i na większą skalę są doskonałym miejscem na każdy wyjątkowy moment. Każdy szczegół, od wystroju po obsługę, jest starannie dobrany, by uczynić Twoje wydarzenie niezapomnianym. Wyśmienita kuchnia, inspirowana lokalnymi smakami, staje się prawdziwą ucztą dla zmysłów. W naszej restauracji każda potrawa to małe arcydzieło, które łączy tradycję z nowoczesnością. A po dniu pełnym wrażeń czekają na Ciebie nasze przytulne pokoje hotelowe, oaza spokoju i relaksu. Liliowy Staw to nie tylko miejsce, to doświadczenie, które łączy piękno natury z kulturą i tradycją. To przestrzeń, gdzie historia splata się z teraźniejszością, a każdy moment nabiera wyjątkowego znaczenia. Tutaj, wśród tętniącej życiem przyrody i serdeczności lokalnej społeczności, odkryjesz, co to znaczy żyć pełnią życia. Liliowy Staw. Miejsce, gdzie marzenia o idealnym dniu stają się rzeczywistością. Zapraszamy!